Cześć, witajcie na kanale C T G T V. Ja nie nazywam się Genowefa.
Jeszcze raz.
Kolejny odcinek serii Koda T V, tym razem na bogato, bo zrobimy go w pełnej wzmacniaczowej krasie. A dlaczego? Bo pojawia nam się tutaj efekt z drugiej serii Kod, jeszcze nie Koda, lekcja historii. W Otwocku na pod koniec chyba lat siedemdziesiątych powstało Kod, czy tam firma Kod, Kod, jak gdzieś tu było w górę, patrzcie na to, co nie? Oryginalne pudełka mające trzydzieści pięć lat. I to się nazywało jakoś Kod Music, czy coś takiego. Ta firma?
Gdzieś na spodzie.
Nieważne. Pierwsza seria efektów była pod końców, pod koniec lat siedemdziesiątych jeszcze wypuszczona. To było osiem kostek. Wrzucę wam tutaj zdjęcie, bo znalazłem to w ogóle na Reverbie, gdzieś w Kanadzie ktoś to sprzedaje. I podobno mam takie informacje od Otwockiej sceny muzycznej. Serdecznie pozdrawiam tenże profil. Te efekty zostały wypuszczone również w Stanach Zjednoczonych w ogóle. Także ciekawa historia. I później powstała druga seria N G, czyli nowa generacja, i to jest właśnie jeden z tych efektów. Tam było chyba dwanaście, gdzieś mam taką fotkę instrukcji z tego, czy osiem, czy dwanaście, no nieistotne. No i to była jakby ta główna, najważniejsza seria Kod przed przejęciem przez Exara, gdzie Kod zmienił się w Koda. No i tu mamy prawdziwy, najprawdziwszy flanger z tysiąc... Czekaj, zobaczymy.
osiemdziesiąty dziewiąty rok chyba.
osiemdziesiąty dziewiąty? Bo Distortion jest z dziesiątego.
Bo tu jest akurat tak zaklejone, że... Ale zobacz, chyba jest osiem dziewięć, nie?
Tak, to jest osiem dziewięć. No, flanger, Distortion jest z dziewięćdziesiątego.
Kosztował sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych.
Tak jest.
Dalej mniej niż mieszkanie w Warszawie.
<laughs> Ale już prawie. Lubię, byś kupił. No i cóż my w tym efekcie możemy powiedzieć? Z ciekawostek. Działa na odwrót. W sensie jak się świeci dioda, to nie działa, a jak się nie, jak się nie świeci, to działa.
Nie wiem, czy to widać tutaj, ale teraz dioda jest zapalona i on nie działa.
No, ja nie widzę.
A teraz działa, ale...
Co tutaj mamy? Kostka jest taka dziwnej takiej budowy, niespotykanej dzisiaj teraz.
Tak.
Płaska, z takim kliknięciem, chociaż te kliknięcie, ten przełącznik brzmi lepiej i się zachowuje, wydaje mi się, niż w tych nowszych Koda. Wiesz, o co mi chodzi? Pan kojarzysz?
Może, no znaczy tak, ale...
To była taka klapka, a tu jest tak to jakoś...
Tak, a to tutaj nawet słychać klik, w sensie przy naciśnięciu i jest to takie bardziej zbliżone do takiego normalnego switcha, nie?
No.
W sensie w feelingu.
No.
Chociaż pod nogą to i tak nie wiem, czy bym poczuł.
No, pewnie nie.
Tak, no ale tak jak mówiłeś, obudowa jest mega dziwna, jak na dzisiejsze efekty mam na myśli, bo wygląda, jakby ją ktoś przejechał samochodem, albo to jest taki naleśnik cienki.
Jest spłaszczona bardziej niż... Do dyspozycji mamy... Aha, zasilanie mamy tutaj, tak jak zawsze, mini jackiem. Plus w środku, minus na zewnątrz, tak? Jeśli dobrze pamiętam, na odwrót niż w Bossie. Cztery poty, rezonans manual, depth i rate.
No tyle.
No i tyle, co nie?
Wejście, wyjście.
We...
No i ewentualnie jeszcze można powiedzieć, że tak jak każde te efekty, które mieliśmy przynajmniej, yy, mają wejście zasilania gdzieś tam, tak.
Aha. Mhm. O, mostek jest po prostu.
Więc można sobie zrobić daisy chaina bez daisy chaina.
I słuchajcie, no jak to gra? Teraz jest wyłączony, bo ja nie widzę.
Tak, teraz jest wyłączony.
Aha, czekaj, bo nie koniec.
Nie koniec.
Szybki setup, drodzy Państwo. V G S na Vermilion Pickups standardowo.
Tak jest.
Albo i nie, w sumie ostatnio to nie. Ostatnio były old school ciągle. Albo jakieś Ibanezy.
No, czy zgrywa od old schoola, więc się zgadza.
No, w sumie tak. Yy, maczeta na czystym na razie. Co tam po drodze? Nic. B B chyba.
Nic po drodze. Być może w pętli maczety kod i Hesu dwa dwanaście na Centaurach i mamy, co tam mamy?
Tak.
A, V siedem X.
V siedem X. Jest. No i tak sobie gra. Aha, tutaj rozłączyłem M C F-ki i grają dwa przetworniki, nie? Tak, żeby było tak, wiecie, ładnie. No, to odpalaj, zobaczymy, co to potrafi.
Na dwunastą. Zobaczmy, co to robi.
Powinien być chorus, ale trudno.
No, flangeruje.
Mi się wydaje, że on ma takie nie do końca typowe zachowanie flangera, w sensie yy, niedokładnie działają te potki tak, jakbyś się spodziewał. Nie masz takiego wrażenia? W sensie, że trochę krę...
Że rezonans to mix?
No na przykład. <laughs> Na przykład, nie? Że one jakby nie zachowują się, na przykład wiesz, jak bierzesz rate'a we flangerze, to
Może po prostu ten zakres rate'a nie jest taki duży, więc kręcisz bardzo mocno, a nie zmienia się nie wiadomo jak, nie?
Nie jest taki duży. No może, no.
A najszybciej
Że taki chorus się zrobił.
filmy sci-fi.
Nie zrobisz takiego jeta, nie? Nie, nie, jest taki głęboki, żeby zrobić takiego fajnego odkurzacza.
No tak, takiego... No, no aż, aż tak to nie.
Pana, nie?
No ale to chyba po prostu taki typ.
Taki typ.
Ktoś to tak wymyślił z jakiegoś powodu.
I ten... <laughs> I podobnież ten manual chyba, podobnie jak w Exarze, no, jest taki yy, zagadkowy.
Ja nie wiem, do czego służy w ogóle ten plotek. Teraz u, z, będę kręcił tylko manualem, nie?
Coś, coś słychać, ale co? Coś jakieś czytałem, że on jakieś tam szczyty, coś tam ze szczytami tej fali coś robił, wydatnia, zmienia, poszerza scenę, poszerza scenę.
To delikatnie. Poszerza scenę, tak, tak, no. Uszlachetnia drewno.
Nie wiem.
Jak dla mnie mogłoby go nie być.
No, nie, nie ma tam zbyt tego, ale to ogólnie jest, wydaje mi się, że gada to całkiem nieźle.
Nie no, efekt gada... No czekaj, może ja ci pomogę, będzie łatwiej.
A dobra, jak wolisz.
Chcesz ten channel?
Chciałem przełączyć, zobaczyć, czy nam zrobisz jakieś dłonie dobro i... Dobrze, przełączmy się teraz na przester.
Łoi.
Bramka coś wykrócona, dobra, trzeba z nią.
Łoi.
Oj, no, musi.
Łoi.
Przynajmniej, przynajmniej z monitorów.
No dobrze. Z monitorów łoi. No, będziemy kręcić później, żartuję.
No, wyzeruj to może.
Dobrze.
Dziękuję.
Proszę. Manuala też, nie? Bo to ważne.
Tak, tak, to ważna sprawa.
Jest taki delikatny, nie ma jakby, no jakby miał miks bardzo s-, ustawiony na sztywno, dosyć nisko, nie?
Przy takiej ilości gainu to już <laughs> prawie nie słychać. Mhm. Mhm. Tak jakby maksymalna pozycja to było tam pięćdziesiąt pięćdziesiąt, a nie faktycznie sto procent flangera.
Nawet chyba, nawet chyba nie. Ta ilość gainu go poraża chyba.
Chyba tak.
Powiem ci, że dla mnie to jest bardziej chorus niż flanger, takie mam wrażenie. Nie?
No, za mało ekstremalny na flanger, a za y, bardzo ekstremalny na chorus.
No taki mocniejszy chorus.
Taki, takie coś.
No, pomiędzy, nie?
No, znaczy no słychać tam niby ten flange, nie? No bo sobie fala leci gdzieś tam w tle, czego nie ma w chorusach.
No.
E, ale no jest taki, taki delikatny.
Bardzo delikatny.
Bardzo. Subtelny.
Subtelny jest. Lepsze efekty można uzyskać wpinając go po kolumnie, co w dzisiejszych czasach jest możliwe, używając procesorów. Ogólnie jako, że działa. Aha, no i z-, warto pamiętać, że jeżeli jest to efekt z osiemdziesiątego dziewiątego, czyli ma trzydzieści sześć lat, więc bar-, istnieje bardzo duża szansa, że elementy elektroniczne, takie jak kondensatory, jest się, są, no, po prostu nie działają tak, jak powinny, więc możliwe, że po wymianie na przykład, po serwisie zagra to lepiej, inaczej, nie?
Tak. Tak. No. Są na wyczerpaniu. Lepiej, no tak, no.
Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest tam coś nie do końca, tak mi się wydaje, że powinno być trochę inaczej.
Wiecie, działa, nie?
Działa, ale działa wciąż, więc no, dokładnie, to jest chwila, stan na dzień dzisiejszy, jak się tak nie mówi.
W tym stanie działa tak. Stan po trzydziestu sześciu latach.
Tak jest, stan po trzydziestu sześciu latach. Jak na trzydzieści sześć lat myślę, że jest spoko. Chociaż
Nie, no jest, no.
On nie brzmi źle.
No.
Ja myślę, że my po prostu, znaczy głównie ty, bo w sumie ja nie, nie, ten, nie korzystam na, za często z modulacji w ogóle, więc z flangerów, z flangerów również, ale mi się wydaje, że po prostu jak widzisz flanger, to już masz w głowie jakieś brzmienie, więc automatycznie jak on nie spełnia tych, nie wiem, kryteriów, to yy, no, dlatego ich nie spełnia, bo spodziewasz się czegoś innego, nie?
No, tak, tak, tak. Mhm.
Co nie oznacza, że on gra źle.
Dokładnie. I to było na tyle. Dziękujemy Wam serdecznie za odwiedziny, dziękujemy wspierającym za wspieranie. Zapraszamy do wspierania wspierających i niewspierających.
Tak, a y, wszyscy i wspierający, i niewspierający, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to sobie tam możecie subskrypcję kliknąć albo jakąś
Si, senior, senior, senioras and senioritas i tak jest, będziemy mega wdzięczni.
senioritas, jakąś łapkę w górę, coś.
Na dole macie linki do jakichś tam rzeczy różnych dobrych, które nam pomagają.
Si. Tak.
A my się z Wami żegnamy, nagrywamy kolejny odcinek, tym razem będzie to Distortion Plus i do zobaczenia już niedługo na kanale.
C T G T V. Adios.